gra. <laughs> Wiedziałem. No więc, no dobrze, no. Gram agenta wysłanego z planety Nopax na Ziemię, który ma zmienić system i ustrój w Europie Wschodniej.
Tak Maciek Pieprzyca opowiadał. No.
Znaczy, bo to jest tak, że Maciek każdemu z aktorów opowiada inną historię i my gramy według tej historii, którą od niego usłyszeliśmy. Ja usłyszałem tą, więc... Na imię mam Marek. Mam specjalnie ziemskie imię, żeby nie było tutaj żadnych podejrzeń. To jest milicjant, który próbuje złapać, złapać, jest po prostu w grupie dochodzeniowej, która została zawiązana na, w celu złapania seryjnego mordercy, nieoficjalnie, bo przecież w P R L-u nie, nie było seryjnych morderców, prawda? W ogóle w całym bloku wschodnim socjalistycznym nie mogło być seryjnych morderców. No ale jakoś tak się zdarzyło, że na Śląsku, który zawsze był trochę inny niż reszta Polski, tam się akurat taki znalazł. No i my jesteśmy tą grupą dochodzeniową pod wezwaniem właśnie tutaj Janusza, czyli Mirka Haniszewskiego. Mirek Haniszewski odgrywa Janusza, postać, czyli głównego naszego szefa. No i próbujemy złapać tego mordercę. Udaje nam się to dość szybko, ale cała zabawa dopiero zaczyna się po tym, jak został on zatrzymany.
I o tej sprawie ludzie pamiętają, więc mm, oświetlenie jej czy ukazanie filmowo teraz trochę pod innym kątem, że być może to była troszkę sfałszowana sprawa sądowa i nie do końca te dokumenty i dowody świadczą o tym, że to on był tym mordercą w, w całym w, i, i wszystkie te zbrodnie mu przypisane były faktycznie jego zbrodniami. Myślę, że to będzie ciekawe spojrzenie na sprawiedliwość tamtych czasów. I myślę, że jak w dobrym kryminale, a to jest thriller psychologiczny, to podejrzenie, kto jest mordercą, kto jest winny, kto jest zły, kto dobry, będzie się wśród widzów rozwijało to podejrzenie i, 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 i zmiana, że tak powiem, sądów.
Gram żonę Teresę Jasińską, żonę Janusza Jasińskiego. Tutaj też jest taka właśnie historia kobiety, która stoi przy mężu i obserwuje ten jego w pewnym sensie upadek, tą całą przemianę z jakiegoś um, uczciwego człowieka, który chce dojść prawdy i osiągnąć sukces, ale gdzieś po drodze trochę mu się to wymyka spod kontroli i brnie w taką ciemną stronę <laughs> mocy.
Jak w każdym filmie Maćka, chodzi bardziej o, o penetrowanie duszy raczej ludzkiej niż, niż jakieś historie poza, poza człowiekiem, więc to, to, to jest bardzo ciekawie pokazane w tym filmie. No bo temat jest taki, który od razu jakby z, z góry narzuca myślenie o tym, że będzie to thriller policyjny, kryminał, trzeba złapać mordercę i tak dalej. Nie, nie. Morderca tutaj w tym filmie jest bardzo szybko łapany, natomiast najciekawsze dzieje się dopiero później.